O, o, zaraz się zacznie. Gotowy?
Gotowy.
Popcorn?
Z solą.
Nachosy?
Z salsą.
Wiadro piwa korzennego jest.
Ze słomką. Hej, a może zrobimy film o nas?
Dobry pomysł, Scooby. Na początek wymyślmy zwiastun. O, o, a umiałbyś zapowiedzieć jak lektor?
Hmm, nie wiem, mogę spróbować. W świecie obłędu, gdzie zło króluje, swoje pierwsze nieśmiałe kroki stawia grupa zdolnych detektywów. Mroczne przecznice kryją tajemnice. Ej, nawet nieźle.
Pojechałem.
To nietypowe spotkanie.
Mam cię! Ten bezpański kundel pójdzie ze mną.
Nie jest bezpański.
To się okaże. Jak się pies wabi?
Się wabi... Yy, Scooby.
A drugie imię?
Dubi.
A nazwisko?
Du.
Było im pisane.
To dla mnie? Już nigdy jej nie zdejmę. Sprawy językowe zostaw psom.
Już wkrótce.
Jestem Fred, tu stoi Velma.
Cześć.
I obok Dafne.
Hejka. Jestem Kudłaty, a to Scooby-Doo.
Pies wyszczekany. Cuks albo psikus.
Rozpoczną najważniejsze śledztwo.
Stop, stop, stop. Naszych kumpli ktoś porwał?
Ty masz pojęcie, gdzie nas rzuciło?
Średnio.
Rozejrzyj się, mordo. To proste, minimalistyczne wzornictwo. To modne oświetlenie. Przecież to jest...
Ikea!
Kosmiczny krążownik! Powiedziałeś Ikea?
Skąd? Powiedziałem to samo, co ty. Słowo w słowo.
Scooby-Doo.
Może to doprowadzi nas do chłopaków. Śladowe ilości olejku do brody i dwunastoletniej szkockiej.
Ech, czy ten bandzior to mój ojciec?